Mecze Radomiaka z Koroną od wielu lat wywołują nieopisane wręcz emocje wśród naszych kibiców, którzy tylko oczekują na spotkania z odwiecznym rywalem. W ostatnim czasie byliśmy niezadowoleni po meczu z żółto-czerwonymi, ale częściej jednak uśmiech nie schodził nam z twarzy. Aby opisać rywalizację pomiędzy miastami, zabrakłoby nam dziś czasu. Natomiast chociaż na chwilę powróćmy do meczów pomiędzy Radomiakiem a Koroną sprzed lat, które opiszą nam uczestnicy tamtych wydarzeń, byli zawodnicy naszego klubu Zbigniew Wachowicz, obecny asystent trenera Mariusza Lewandowskiego oraz Jacek Kacprzak, trener młodych piłkarzy w Akademii Radomiaka.
Jedno, co pamiętam zawsze sprzed tygodnia przed tym meczem, że przygotowania były no, całkiem inne niż do każdego meczu. Także na pewno mecze z Koroną były meczami troszeczkę innymi, jeżeli chodzi o samo przygotowanie. Takie i mentalne, i takie też i sportowe. Wiadomo, że to mecze są zawsze mecze walki i na tym trzeba się też i skupić. Rzeczy piłkarskie, techniczne też są ważne, ale akurat w tych meczach najważniejsza jest ambicja, jest zaangażowanie w to. Ten mecz z Koroną 2004-2005, tutaj na Radomiaku 2-2, przegrywaliśmy 2-0. Pełen stadion ludzi, skończyło się wynikiem 2-2, goniliśmy wynik. No wspaniałe, wspaniałe przeżycie. To nie jest taki sam mecz jak każdy inny. To jestem przekonany, przynajmniej dla mnie to zawsze tak było. I mam nadzieję dla obecnych piłkarzy również będzie to mecz no, pod takim właśnie mocnym, mocnym graniem. No. I daj Boże zwycięskim. W momencie, kiedy Korona awansowała do Ekstraklasy, pierwsze pytanie, jakie padło od znajomych kibiców, kiedy mecz z Koroną. Także no, samo to już pokazuje, jak ważny dla środowiska Radomia, dla kibiców Radomiaka jest ten mecz i były te mecze. Także tutaj ewidentnie nic się nie zmienia.
To był taki szczególny mecz, bo nam były bardzo potrzebne punkty, tak. Ten, mówię, 2-0 przegrywaliśmy w zasadzie. Już gdzieś tam chyba troszeczkę tej wiary brakowało. Udało się jakby odwrócić losy. Korona, gdzie już miała awans chyba raczej pewny, mi się wydaje, wtedy mieli praktycznie do Ekstraklasy. Też mnie później jakby dziwiło, czy może nie aż tak bardzo, ale naprawdę podchodzili do tego meczu, jakby grali o Mistrzostwo Świata, naprawdę. To jest Taka twarda męska gra. Nawet po meczu bardzo źli, bo rozmawiałem, mamy kolegów, po meczu bardzo źli, że po prostu zremisowali. Także tak jak mówiliście, że to jest jakby dla mnie, dla młodego chłopaka, ja się tutaj zderzyłem kiedyś chyba w 89, 90, już nie pamiętam dokładnie, pierwszy mecz z Koroną Kielce zagrałem jako młody chłopiec, gdzie przy pełnych trybunach. Dla mnie to było mega przeżycie, tak. Też udało się wygrać 1-0 i też chyba strzeliłem bramkę nawet, także gdzieś do tych meczy tutaj takich z tą Koroną, czy tam w ogóle z Błękitnymi, jeszcze jak był Błękitni, no to mówię, to gdzieś tam miałem jakieś szczęście, czy mecze u nas, czy na wyjeździe. No tutaj kibice też naprawdę dawali, dawali, dawali mega dużo. Tutaj mówię, no, czy ten mecz nawet, który się skończył 2-2, no to tutaj też na pewno nasz kibice ponieśli zdecydowanie 12 zawodnik. Ja liczę na zwycięstwo tutaj też. Życzę jakby kibicom, piłkarzom, całemu tutaj klubowi, także wiem, jakie są to szczególne mecze dla naszego klubu, także trzymam kciuki za zwycięstwo.
Mam nadzieję, że dopniemy tego i zwyciężymy razem.
3-1 będzie.
3-1 dla Radomiaka.
Jedziemy po zwycięstwo dla Radomia.